Jak to się mówi, jestem od pierwszego klapsa, czyli taki noworodek. <laughs> Urodziłam się tu tak naprawdę jako aktorka, bo w zasadzie głównie pracuję tutaj, choć nie tylko tutaj, mam na myśli pracę przed kamerą. Jest to miejsce wyjątkowe, jak najbardziej wyjątkowe. Ja pamiętam informację o tym, że dostałam tą rolę, że wygrałam casting. Oczywiście również pamiętam pierwszy dzień. Wtedy kręciliśmy na Chełmskiej, w barze u Marii. Tam był taki balkonik, ja siedziałam na tym balkoniku i strasznie mi się chciało spać, bo przez całą noc nie spałam z nerwów. Czy ja pamiętam te teksty, czy ja będę umiała, czy ja będę wiedziała, czy ja będę rozumiała. I patrzyłam na tych wszystkich aktorów z góry i byłam bardzo przejęta tym wszystkim i w końcu zasnęłam.
Mój pierwszy dzień zdjęciowy to był w barze u Marii, więc miałam zdjęcia z moim młodszym bratem Natanem Czyżewskim i panią Bożeną Dykiel. I wspominam to bardzo dobrze, pomimo tego, że scenę miałam ciężką, bo musiałam być bardzo niemiła dla pani Bożenki, która jest cudownym człowiekiem. No ale tak czasem trzeba grać i zaczynać właśnie tak pracę. Ja wszystkich raczej lubię, nikt mnie nie drażni. <laughs> No najbardziej jestem zżyta, wiadomo, z moim partnerem serialowym, Michałem Mikołajczakiem, ale my się ciągle gdzieś tam przeplatamy nasze losy, mówię o innych aktorach, że gdzieś tam zawsze się zetkniemy, czy to na planie zdjęciowym tutaj, czy na innym, czy w studio nagraniowym i staram się mieć prawie ze wszystkimi jakoś, no bo nie z 30 osobami kontakt, ale tak to lubimy się, <laughs> no jesteśmy rodziną, można tak powiedzieć.
Przychodzę jak do domu, ponieważ my się tutaj wszyscy bardzo lubimy, bardzo jesteśmy w stosunku do siebie serdeczni, ciepli, wyrozumiali. W zasadzie to ja w ogóle mam łatwo, dlatego że pracuję z Waldkiem Błaszczykiem, który jest moim serialowym mężem, czyli senatorem Cieślikiem. On jest przezabawnym człowiekiem, w związku z czym kiedy ja <laughs> przychodzę do pracy, a on się pojawia, to zaczynam się śmiać, potem cały dzień się śmieję i na koniec jeszcze wychodzę, się śmieję, a potem jadę do domu i jeszcze sobie przypominam jego żarty i nadal się śmieję.